Tomasz Nowacki z Ministerstwa Klimatu i Środowiska jest gościem Szczytu Klimatycznego TOGETAIR 2022. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Spotykamy się tuż po dyskusji, tuż po debacie, w której między innymi padły takie słowa. Powiedział pan, że to, co się dzieje teraz, zwłaszcza na terenie Ukrainy, pokazuje odporność sektora energetyki jądrowej. Jak pan to widzi?
No myślę, że jest bardzo łatwe rozwinięcie, bardzo prosta odpowiedź. Jeśli spojrzymy na charakterystykę sektora w ogóle energetycznego, teraz ukraińskiego, to zobaczymy, że pracują w zasadzie tylko i wyłącznie źródła stabilne, a więc elektrownie cieplne, w większości jądrowe, ale też niektóre węglowe. Czyli to pokazuje nam, że w czasach kryzysu liczy się stabilność dostaw energii, a to, co się dzieje na Ukrainie, to jest coś więcej niż zwykły kryzys, to jest po prostu wojna. Mimo to w warunkach wojennych energetyka jądrowa zapewnia zasilanie cały czas gospodarce ukraińskiej czy infrastrukturze ukraińskiej. Niestety również zapewne do pewnego stopnia rosyjskiej, ponieważ jak wiemy elektrownia zaporowska, a więc największa elektrownia jądrowa w Europie, została bezprawnie, bo niezgodnie też z międzynarodowym prawem humanitarnym zaatakowana i zajęta przez Rosjan. Ale widzimy, że przede wszystkim dostarcza prąd, a po drugie, że mimo pewnych obaw, mimo też faktycznie ataków, które miały miejsce na niektóre obiekty jądrowe, nie zdarzyło się nic, co powinno nas niepokoić.
Pan podkreślał właśnie tę kwestię bezpieczeństwa Polski. Powiedział pan nawet podczas tej dyskusji takie słowa, że mimo ataków, mimo zajęcia kilku obiektów jądrowych przez Rosjan, to my możemy spać spokojnie. Czy faktycznie tak jest?
Tak, oczywiście. Zresztą tutaj odesłałbym do Państwowej Agencji Atomistyki, która monitoruje sytuację radiacyjną nie tylko na Ukrainie, ale w każdym innym państwie, z którym Polska graniczy i nie tylko, bo monitoruje po prostu bezpieczeństwo radiacyjne Polaków. Zresztą to możemy się pochwalić, że Państwowa Agencja Atomistyki przy wsparciu Ministerstwa Klimatu w ostatnich latach dynamicznie rozwinęła sieć stacji do wykrywania ewentualnych skażeń. Rozwinęliśmy to, PPA rozwinęło przy wsparciu ministerstwa znacząco, wręcz o rząd wielkości. W pewnym sensie więc wiedzieliśmy, że musimy antycypować pewne zagrożenia, ale dzięki tej rozbudowanej sieci też jesteśmy w stanie na bieżąco oceniać sytuację i jesteśmy w stanie za każdym razem powiedzieć, jak to wygląda, jest bezpiecznie. Natomiast odsyłam wszystkich, bo te dane są dostępne na stronach online, tak, są aktualizowane, więc na stronach Państwowej Agencji Atomistyki.
W takim razie my także zachęcamy do tego, żeby na bieżąco śledzić te informacje w oficjalnych, sprawdzonych źródłach. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję bardzo.